Panie dyrektorze, kolejna wystawa. To chyba e, dom z duszą.
Dom Kaszubski w Swarzewie jest rzeczywiście domem z duszą. Domem, który otwierając się na młode talenty, daje szansę prezentacji ich twórczości. Ośrodek Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck, zawiadujący tym obiektem, jest oczywiście tutaj żywotnie zainteresowany, by tego typu działania były w sposób bardzo szeroki aktywizowane. Pani Irena Kobiela, gospodyni tego domu kaszubskiego, ma, jak widać, bardzo dobrą rękę do młodych artystów. Potrafi skupić ich wokół siebie, ale przede wszystkim zależy jej na tym, by te wernisaże, które tworzy, które kreuje, miały, miały serce. I to dzisiaj przy wernisażu malarstwa Barbary Kuchnowskiej, a wcześniej <laughs> Piotra Chełstowskiego, było bardzo widoczne i czytelne. Ta emocja, to zatroskanie o to, by pokazać wszystko we właściwym, pięknym, pięknym świetle, świetle piękna, a więc także i sztuki.
Ja jako gospodarz Domu Kaszubskiego chciałabym bardzo serdecznie wszystkich przywitać Państwa na wernisażu Basi Kuchnowskiej. I zaraz jej wręczę i podziękuję za wystawienie wspaniałych prac. Chciałabym przywitać pana dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Turystyki w Pucku, pana Jana Zyglaffa, panią przewodniczącą Rady Gminy Annę Poryczyńską i wszystkich zgromadzonych.
Jeżeli masz w swojej wizji życiowej tą pracę i ten rodzaj spełniania się życiowego, to życzymy Ci wszyscy naprawdę sukcesów. Sukcesów, które niech się obrócą na dobro i Twoje, i wspólne. Tego, co wspaniałe i dobre.
Dzisiejszy dzień, myślę, w Swarzewie jest wielkim świętem, bo jednak nie tak często się zdarzają takie piękne uroczystości, gdzie głównym autorem tego święta jest mieszkanka Swarzewa i tak młoda osoba jak Basia. Nie będę mówiła pani Barbaro. <laughs> Nie będę, będę mówiła Basi. I myślę sobie, że masz, dziewczyno, w życiu oprócz niewątpliwego talentu, masz dużo szczęścia.
Bo żyjesz wśród ludzi, którzy nie tylko, że ci pomagają, ale wspierają twój rozwój, wspierają rozwój twojego talentu, gdzieś tam ośmielają cię, żebyś wyszła do ludzi i pokazała. Żebyś nie była tym przysłowiowym Jankiem muzykantem zamkniętym gdzieś tam w jakiejś komórce i, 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 i nic z tego dalej nie wychodzi. I myślę sobie, że mając takich życzliwych ludzi wokół siebie, mając przede wszystkim rodziców, którzy cię wspierają, taką panią Irenę, której tutaj po, po przestawiać meble to nie jest żaden problem, myślę, że naprawdę jeszcze świat usłyszy o tobie i tego z całego serca ci życzę.
Teraz chciałbym zamknąć wystąpienie z racji z tytułu Ośrodka Kultury, wręczając Tobie album Gmina Puck Piękno Odkryte, byś odkrywała je dalej. Wszystkiego dobrego.
Pani Teresa pokazała, odkryła w niej talent malarski i pokazała, w jaki sposób posługiwać się pędzlem, jak mieszać farby. I dzięki pani Teresie rośnie tutaj nasz mały, młody artysta. Jestem przekonany, że się będzie dalej rozwijał przy tej wspólnej naszej pomocy. Proszę Basiu, abyś wręczyła pani Teresie bukiet kwiatów i podziękowała jej za to, że tak wspaniale tobą kieruje. Dziękuję pani Tereso. A drugi, drugi bukiet kwiatów chciałem tutaj podziękować naszej pani Irence za wszechstronną pomoc, za tam pomaga, wspiera. Jeszcze drzwi tego domu są, panie dyrektorze, zawsze otwarte. Także no cóż, pokażę państwu, że proszę Basiu, przytrzymaj. Coś miał być taką niespodzianką dla pana wójta. I miał być coś takiego, Basia mi się pyta, no chciała coś dać panu wójtowi, żeby było to niezapomniany prezencik. I tata, co narysować? Ja mówię, narysuj coś, co ci się najbardziej kojarzy z gminą. Także narysowała od wielu lat. Najbardziej kojarzący się z gminą osobą jest pan wójt. I to bardzo dobrze się kojarzy. I w ten sposób to narysowała. No szkoda, szkoda.
Nawet ten krawat znalazł.
Szkoda, że go nie ma. Państwu tutaj pokażę. No jest troszeczkę oliwingu, jak to mówią niektórzy, ale, ale podobnie.
Podobnie.
Nie.
Powiedz mi, jak na co dzień znajdujesz na to czas? No bo przecież szkoła, obowiązki.
Tak, nauka przede wszystkim. Staram się znaleźć czas zawsze, bo jest to moja pasja i uwielbiam to robić. No, co sobotę jeżdżę na te lekcje i zazwyczaj w domu po lekcjach też maluję. A tak jak nie mam nic do nauki albo są jakieś święta, to oczywiście pędzel w dłoń. <laughs>
Młody artysta ma przed sobą jeszcze lata, całe lata życia ciężkiej pracy. No i my możemy życzyć im sukcesów.
Dziękuję ślicznie.
Tak, córka już od paru, paru lat maluje obrazy. Od piętnastu miesięcy maluje olejno. Głównie te obrazy są malowane u nas w domu. Ma ona specjalnie przystosowany pokój, jest to pracownia. I poza tym uczęszcza na lekcje malarstwa do pani Bartosewicz, to jest Jastrzębiej Góry i tam co sobo- każdą sobotę są dwie godziny lekcyjne. Tam ona się uczy techniki malowania i maluje swoje obrazy, które następnie są wykańczane w domu.
Dzisiaj dużo gości zaproszonych. Co w takim dniu się czuje?
Radość ogromną przede wszystkim i emocje, no stres też. Ale bardzo się cieszę, że mam możliwość właśnie uczestniczenia w takich wydarzeniach, które właśnie są dla mnie stworzone. Jest to bardzo miłe.
Czy to jest twoja pierwsza wystawa?
Taka osobista to pierwsza, ale zawsze w szkołach, jak są jakieś wydarzenia, w Pucku, w ratuszu ostatnio też miałam wystawę. Hmm.
Jesteśmy bardzo z niej zadowoleni, bardzo dumni i oby tak dalej się nam rozwijała.
No właśnie, to jak tata mówi, że tak, tak wszystko dobrze idzie dobrym torem, powiedz mi, a tak na boku, e, oprócz pędzla, oprócz szkoły, e, znajomi, koleżanki, nie wiem, jakiś czas wolny, tak bardziej, no nie wiem, wyskokowo?
No, oczywiście <laughs> posiadam czas wolny, spotykam się ze znajomymi, ale jednak wolę ten czas spędzić w pracowni i pomalować coś niż iść na jakąś imprezę, czy coś takiego.